Reszta i tak tak drożeje, że włosy się jeżą. Wszędzie, nawet tam, gdzie jeszcze nie urosły. Teraz powinnam zaśpiewać. Tą, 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 tą. Gdzie ty jesteś? Nie ma jej. Jezus, ona tu jest i tańczy dla mnie. Ryszard, co ty tu żresz? Jezu, on tu to żre jeszcze. Haj, dzień dobry, witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Nie wiem, co to za zebranie, ale oni chyba chcą iść wietrzyć futra, tak? Zaraz wyjdziecie. A ja umyłam i obieram Laurce truskawki, znaczy malinki. Bo wszystko, co jest truskawkowe, to jest malinkowe, rozumiecie, nie? I to jest mama, daj malinki, daj malinki. A masz soczek malinkowy? Idziemy pani zanieść, bo pani sobie zażyczyła do łóżka.
Cześć! Cześć widzowie! To nie to krojony.
Proszę. Będziesz jadła? Dobra. To jedz. O, i już, widzicie? Dobre? Dobre, nie?
Bawi! Bawi!
Matko, ile tego urosło. Nie wyjmę. Jest, udało się.
Udało się.
Udało się, Laura. Mamy kiełki.
Kiełki.
No, mama już sieje następne.
Następne.
No, już mama robi następne, patrzcie.
Przybało się, mogę jeść?
No proszę, możesz jeść.
No, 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 no.
Mniam, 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 mniam. Dobre, nie?
Tam lizak tu jest.
Wiecie co, ja w ogóle lubię zapach rzodkiewki i ta pikantna mieszanka tak fajnie pachnie rzodkiewką, ładnie. Bierzesz jeszcze kiełki?
Tak, wiem. Duże, takie małe.
Dobra, to... Patrzcie, tu! Wystający, piękny, duży pęczek szparagów. Zaraz go umyję, będziemy robić. I znowu robię sobie tą mieszankę pikantną. I tak się... O, co ty się tam tak śmiejesz? I tak myślę, że to już nam starczy na dwa razy. Tak, to już wsypiemy na dwa słoiczki. Zaraz sobie muszę pozamawiać jeszcze kiełki, wiecie? Wpadliśmy w taką fazę kiełków. Laura, ja, Dawid. Dajemy do wszystkiego, do kanapki. Jak mamy obiad i pasuje, to na wierzch po prostu. Także polecam wam, bo kiełki są bardzo, ale to bardzo zdrowe. Także linki w informacji pod filmem do tych kiełkownic, bo to jest super. Kto ogląda mój film na bieżąco, ten wie, że od, nie wiem, od może miesiąca, może nawet nie, mam Xanthosomę lindeni, która jest przepiękna. Ona jest przeboska i to jest piękny przysmak wciornastków. Miałam calutki zaatakowany liść i właśnie pytaliście się mnie, co ja używam na wciorki. No to najpierw robię to, co się da, czyli Myję ją po prostu pod bieżącą wodą, bardzo, ale to bardzo dokładnie. I ja takich chemicznych oprysków nie używałam od przynajmniej 2 lat. Olejek NEEM, który używam od zeszłego roku, to znaczy no to już mam drugie opakowanie w sumie. To możemy używać profilaktycznie i gdy mamy jakieś szkodniki. Oczywiście czasami mamy tak dużo szkodników, że nam naturalne metody nie pomogą i trzeba by było sięgnąć po chemię. Ale ja naprawdę od 2 lat nie używałam chemii i pierwsze co robię, gdy widzę jakieś szkodniki, myję ją mechanicznie i później robię taki roztwór. Litr wody, łyżeczka, mała łyżeczka olejku NEEM oraz kilka kropli, ze 2 krople płynu do mycia naczyń, dlatego że olej i woda, co powoduje, że ten olej pływa na powierzchni, tak? A gdy damy płyn do mycia naczyń, to wszystko nam się ładnie zemulguje i połączy, dlatego dajemy do tego z 2 krople płynu do mycia naczyń. I takim roztworem myję liść po liściu. No gdy mamy większą roślinę, no to mamy ogólnie przekichane, tak? A tutaj jeszcze jest fajnie, bo są takie duże liście, to sobie je, że tak powiem, przeliżę. Więc gdy mamy większą roślinę, która ma mniejsze liście, no to mamy przekichane. No ale chciało się mieć roślinki, no to mamy zabawę. Niestety nie ma takiego czegoś, że mamy rośliny i nie mamy insektów, bo wystarczy otworzyć okno. To nie chodzi o to, że je przynosimy ze sklepu czy coś. Też możemy, oczywiście. Ale wystarczy otworzyć okno i robale po prostu chodzą wszędzie. To nie jest tak, że tylko ze sklepu możemy mieć insekta. Także prędzej czy później przygotujcie się na to, że jeżeli macie więcej roślin, to możecie mieć po prostu jakieś insekty i tyle. No i to jest normalne, no niestety, taka jest natura. Robale lubią roślinki. Mamy szparagi umyte i ja wam powiem tak, ja nie odkrajam za bardzo tych końcówek, no chyba że są jakieś stare szparagi, nie wiadomo jakie. To są młodziusieńkie, cudowne, wspaniałe szparagi. No i mamy ich dość dużo, nie? A boczku mamy trochę mniej, bo ja robię je w boczusiu, możecie je zrobić w szynce parmeńskiej, więc ja nie będę na każdego nakładała, chociaż fajnie by było, ale te są naprawdę cieniutkie, więc zrobię nawet po 3 w jeden plasterek, albo nawet po 4, bo są bardzo cieniutkie. Tak, żeby wiecie, po troszku było tylko na każdym, żeby gdzieś tam się ten boczuś przewinął. W końcu mamy sezon na szparagi, jenyś. Jeszcze cena, no można powiedzieć, że jest taka jak w zeszłym roku, nie? Także nie jest źle. I też momentami w zeszłym roku było gorzej. Ja tu się nie ma z czego cieszyć, że o, szparagi mamy tańsze. Nie, nie. Reszta i tak tak drożeje, że włosy się jeżą. Wszędzie, nawet tam, gdzie jeszcze nie urosły. Odkąd nagrywam filmy na YouTubie, to kilka lat z rzędu was w sezonie maltretuję tym przepisem, nie? No i tak wrzucam na 180 stopni. Teoria jest, że do 15 minut nawet wystarczy, ale my lubimy podtrzymać to trochę dłużej. Oczywiście tak, żeby boczek jeszcze był taki fajny, nie taki chrupki chips, bo jak będę chciała chipsy, to sobie kupię chipsy, ale lubimy ciutkę dłużej podtrzymać, także po prostu na oko czasami trzymam. Do tego będzie ziemniaczek, pire może zrobimy i chyba jajko sadzone i jeszcze jest trochę surówki wczorajszej z, no akurat gotowej tej, co kupiłam, gdy mieliśmy kurczaka z rożna, także do piekarnika. Nagazowałam sobie wodę i właśnie raz na jakiś czas, bo my nie pijemy takich napoi często, naprawdę. No matko. No Boże, no nie odkręcę, patrzcie, świeże i O jest, dobra. I raz na jakiś czas właśnie lubimy sobie strzelić. Czy to kolkę zero, czy coś. No tu jest taka miarka w środku i musicie najpierw nagazować wodę, dopiero później wlać, bo gdy zrobicie na odwrót, to wam po prostu wszystko pójdzie do góry, nie? Zresztą tutaj na opakowaniu też jest opisane. Właśnie fajnie, jak ktoś przyjdzie czy coś, to można się napić. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Jadę szybko odebrać, bo dokładnie 20, nie, 31 minut temu do paczkomatu trafiło jedno z moich roślinnych marzeń. Aj, jedźmy. A zimno jest, wiecie? Strasznie zimno. Takie chwile i takie marzenia trzeba nagrywać. Teraz powinnam zaśpiewać. Tą, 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 tą. Oj. Oj. Boże, żeby człowiek miał tylko takie życzenia i takie marzenia. Moim największym życzeniem jest to, żeby moi rodzice, moi w ogóle najbliżsi przyjaciele, znajomi żyli jak najdłużej, żeby nikt nie chorował. To jest w sumie najważniejsze dla mnie. Ale mam takie inne dzikie swoje marzenia. Jednym z nich jest marzenie roślinne, które właśnie przyjechało. Zapiąć ci pasy. <laughs> Nie będę zapinać, bo jest leciutka i nie będą piszczeć na skórze. Dobra, jedźmy otworzyć to. Boże, Ryszard, ty draniu, co ty tu robisz? Widzicie, my mamy wszędzie te siatki takie robione pod wymiar okna i dzięki temu cały rok, Boże, tam jest Mir, nie wiem czy go widać. Ryszard i Mir. I dzięki temu cały rok nie mamy, wiecie, ani komarów, ani niczego. Polecam wam bardzo serdecznie, bo to rozwiązanie jest od samego początku, gdy tu mieszkamy i powiem wam, że nie ściągamy tego na zimę. I jest git. Tam, tam, ta, dam, tam, tam, ta, dam. Jestem szurnięta, kocham życie.pl. To, co ja mam na sobie, to jest ten taki fajny ala, no jak to nazwać, płaszczyk i on ma jeszcze kaptur, kieszenie. I <laughs> słuchajcie, ostatnio z teściową się śmieję, bo poszliśmy do nich i zostawiłam to. I <laughs> teściowa mówi, idź se załóż, tam leży ta twoja sarna. <laughs> Mir mówi, że nie. A jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Dobra, zaczynamy action. Jezus, jaka ja jestem podekscytowana, to wy nie macie pojęcia, naprawdę. Naprawdę. Kocham życie. Kocham życie. Jezus, Jezus, zobaczmy tego pierwszego liścia. Zobaczmy tego pierwszego liścia, ale zapakowane, Jezus. Jezus, jak zapakowane. Gdzie ty jesteś? Nie ma jej.
Jest! Jezus, ona tu jest! I tańczy dla mnie! Chodź, wyjmę cię szybko. Chodź. Nie, czekajcie. Ja mam zbyt dużą ekstazę teraz. Ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Ja nie wiem, co ja czynię tu. Boże, niech mnie ktoś pokieruje. Jest! Jest! Czekajcie, tylko otworzę to tu, bo tu mi ziemia leci. Nie będę taka wiśnia. Wezmę was tutaj pod spód na krzesło. Patrzcie, co ja robię, przecież już ją widać. I to jest najbardziej pospolite z pospolitych marzeń, jakie można sobie spełnić. Bo wszyscy już dawno to mają, albo ludziom się nie podoba. Poczekajcie, patyczki to sobie zostawimy. A ja dopiero teraz się dorobiłam mojej tajki wariegaty. Jezus, zobaczcie, zobaczcie. Ogólnie, i patrzcie, tu mamy nowego liścia, mamy nowy liść idzie, nowy liść idzie. Patrzcie, jakie piękne wybarwienie. No boska, no boska jesteś, boska jesteś. Ona jest ogólnie klapnięta, bo ona specjalnie była niepodlana przed podróżą, bo dzisiaj w nocy miało być jakieś tak chłodno, nie tyle, co przymrozków nie było. Więc zaraz ją podlejemy. Łodygi są cudnie wybarwione, Jezus, Matko. I wiecie co, ogólnie moim zamiarem było poczekać do tego, jak to się mówi, poczekać do czego? Do 20 czy tam 21 maja na ten festiwal roślin w Koninie. Bo te tajki tam są w naprawdę dobrych cenach i te okazy są dobre. Ale ten okaz już z takimi, wiecie, dziurami porządnymi, no nie mamy tutaj formy dorosłej, takiej rasowej, bo nie mamy żadnego liścia z dziurką w środku. Nie, nie mamy żadnego liścia z dziurką w środku. To naprawdę, uwierzcie mi, że udało mi się genialnie wyrwać i nie mogłam się powstrzymać. Ale znowu na festiwalu roślin będę czaiła się na ogromną i dużą... Ja już wam mówiłam, na co będę się czaiła. Kto oglądał, ten wie. A teraz nie będę powtarzać, bo nie będzie niespodzianki. O. <laughs> No co, no cicho, dobra. Jezus, wiecie co, aż mi jest gorąco. Ryszard, co ty tu żresz? Jezu, on tu to żre jeszcze. No, ale ona była tak zabezpieczona w tyle warstw, że tu nawet nie ma siły, żeby ona w ogóle nawet przy 5 stopniach zmarzła. Po prostu nie. Czekajcie, te patyczki sobie zostawię, bo tu były 2 czy 3 patyczki. Te patyczki sobie zostawię. I w sumie nawet nie wiem, czy ja tego kartona sobie nie zostawię, bo muszę rośliny wysłać. Aha, i to będzie jeden z genialniejszych pomysłów. Ja sobie to zostawię. Tak, to się dobrze składa, bo muszę coś wysłać z roślinek, to to akurat będzie genialne. I tutaj może ktoś z Was zauważył, że jednego liścia mamy poucinanego, ale spokojnie, ja przed zakupem wiedziałam, że on taki jest, bo miałam zrobione, prosiłam o zrobienie każdego liścia osobno, w ogóle tak była fotografowana ta roślina i ja nie mogę, no po prostu ja nie mogę. Jak jest za dużo wariegacji tej bieli, to też jest niedobrze, no bo tam nie ma chlorofilu i tak naprawdę tam roślina no nie żyje. I ten liść musiał jej mieć naprawdę dużo, bo tu widać po tym liściu to wybarwienie. Zresztą nowy też wychodzi bardzo ładnie wybarwiony. I w momencie, gdy coś się dzieje z rośliną, to co pierwsze pada? Te białe elementy. A jak mamy ich w cholerę dużo, no to szlag jasny trafi. <laughs> Wszystko piękne, co białe. Pięknie jest wybarwiona, naprawdę pięknie jest wybarwiona. Boże, śliczna. No tylko mówię, no muszę ją podlać, bo ona jest, widać, że jest sucha i docelowo była niepodlana. Patrzcie, jak korzeń wyszedł z donicy. Jezus! Niech mnie ktoś uszczypnie! Kocham to zwariowane życie. Jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie subskrypcję, kciuka do góry, a ja zapraszam Was na jutro. Do zobaczenia, cześć! 13:35. Dobrze, że nie jest wieczór, bo bym nie usnęła. A tak przynajmniej do wieczora ochłonę i pójdę spać.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.